Wiecie, co jest najgorsze w opowiadaniu o książkach detektywistycznych? Że trzeba powiedzieć, o czym są, a jednocześnie nie można powiedzieć, o czym są, bo jak wygadam za dużo, to nie będzie frajdy z czytania, nie? Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty. Zanim postaram się Wam nie wyspoilerować wszystkiego, subskrybujcie. Nie, nie, tak naprawdę nie będę robić spoilerów. Słuchajcie, to jest seria dla y, dzieci powyżej dziewiątego roku życia, myślę. Seria już całkiem fajnie rozrośnięta, czy jest takie słowo? Seria, która opowiada o chłopaku Beniaminie. On jest nastolatkiem i on jest w szkole szpiegów. Cała ta seria jest pod patronatem aktywnego czytania. Pierwsza część to Szkoła Szpiegów. Wydawnictwo Agora dla dzieci zadbało o to, żeby też w sumie dorośli mieli frajdę z czytania i ja mam ogromną, ze słuchania również, bo to są także audiobooki. Więc tak, w tej pierwszej części poznajemy Beniamina i on ląduje właśnie w szkole dla szpiegów. Trochę chcący, trochę niechcący. Nie będę Wam opowiadać od samego początku, bo o pierwszej i o drugiej części już Wam opowiedziałam. A dzisiaj tutaj siedzimy wszyscy, mam nadzieję, że siedzicie i jest Wam wygodnie, e, dlatego że właśnie pokazała, nie pokazała, ukazała się trzecia część Szkoła Szpiegów w obozie wroga. Także pierwszą część i drugą odkładam. Nie za daleko odkładam, ale odkładam, żeby mieć wolne ręce i móc Wam pokazywać, co się znajduje. To jest takie typowe dla Beniamina. Wywalił się. Gdzie to ja byłam? Yy, Beniamin. Beniamin jest teraz na kolejnym roku w szkole szpiegów. W ogóle tak powiem Wam jednym zdaniem, o co chodzi w tej serii. Szkoła szpiegów to jest taka szkoła, gdzie, no nie uwierzycie, szkoli się szpiegów i wydawać by się mogło, że ona jest taka, jak mówimy, szpieg, taka, że James Bond, że wszystkie te gadżety i takie fajne sprawy. Natomiast autor wymyślił sobie tak, że to jest taka wariacja na temat Jamesa Bonda, ale ta szkoła nie jest jakaś, no idealna to na pewno nie jest. Jest przezabawna, ma swoje problemy, ma swoich, wiecie jak to jest, dziwnych czasami nauczycieli. I Beniamin wylądował w tej szkole i z jednej strony jest nią zafascynowany i zainteresowany i chce zostać szpiegiem, on już to wie, no bo już jesteśmy na trzeciej części. A z drugiej strony on nadal tak do końca nie wie, czy, co on tam robi w zasadzie. Mamy też tutaj drugą świetną bohaterkę, Erikę. To jest szpieszka. Tak, jest takie słowo, szpieszka. Oni się bardzo zaprzyjaźniają, w ogóle Beniamin się trochę w niej podkochuje. I ona akurat jest takim kompletnym przeciwieństwem Beniamina. On nic nie wie albo wie niewiele, on się dopiero wszystkiego uczy, wszystko poznaje, wszystko, wszystko jest dla niego nowe i jednocześnie bardzo dużo rzeczy mu się nie udaje. Więc on jest tutaj taką gapą w tym związku. Nie, to nie jest jakiś związek miłosny, to jest taka przyjaźń.
A z kolei ona jest z dziada pradziada z rodziny szpiegów, więc można powiedzieć, że jej to wszystko tak płynnie przychodzi, ma to wszystko w małym palcu. I mówię o niej dlatego, że ona występuje we wszystkich częściach i jest bardzo ważną postacią. I jednocześnie dla mnie też jest ważną postacią, bo bardzo mi się podoba to, że w końcu mamy szpieszkę, czyli dziewczynę, która nie czeka, aż ją słynny James Bond uratuje, tylko sama bierze sprawy w swoje ręce i bardzo często zresztą tego Jamesa Bonda ratuje z opresji, czyli Beniamina. No i w tej części, słuchajcie, sytuacja jest taka, że mm, zdarzył się niefortunny wypadek już na samym początku roku szkolnego, podczas takiego dosyć ważnego egzaminu, ocena zdolności bojowej i sprawności. No, zdarzyło się tak, że gabinet dyrektora został wywalony w powietrze i obwinia się za to Beniamina, no bo to w zasadzie jest jego wina. I dyrektor się zdenerwował, wyrzucił Beniamina ze szkoły. Mówię Wam o kilku pierwszych stronach, więc się nie stresujcie. Natomiast no jak tutaj po tytule, no nie trzeba być super tajnym szpiegiem i wybitnym, żeby się domyślić, w obozie wroga. Beniamin faktycznie ląduje w obozie wroga. Tylko kim jest ten wróg? Być może się zastanawiacie. Wrogiem jest szajka Pająka. Oni się pojawiają już od pierwszej e, książki przez drugą i teraz w trzeciej oni również się pojawiają. I tutaj super fajne jest takie znowu zderzenie przeciwieństw, bo jak wywalili Beniamina, szajka Pająka się o niego upomniała i powiedzieli: hej, no to chodź do naszej szkoły, teraz będziesz w naszej bandzie, bo my też mamy szkołę szpiegów, takich złych szpiegów. I Beniamin tak się zastanawiając, nie wiedząc co robić, powiedział: dobra, to ja zerknę, spróbuję, będę się zastanawiał już tam na miejscu, obczaję, co to jest za obóz wroga. I okazało się, że ta szkoła jest świetna pod tym względem, że jest sto razy lepsza, lepiej doposażona i ma fajniejszych nauczycieli niż poprzednia stara szkoła Beniamina, z której zresztą został wyrzucony i do której ma mnóstwo pretensji, bo on nie uważa, że aż zasłużył aż na wywalenie. I teraz powiedziałam Wam zajawkę i teraz cała akcja toczy się właśnie, że tak powiem, w obozie wroga, albo ma się toczyć w obozie wroga. Przed Beniaminem tutaj stoi bardzo wielkie wyzwanie. I teraz, czy on przejdzie do tej szajki Pająka, czy może jednak ta jego stara szkoła, no, że tak powiem, będzie miała coś do powiedzenia, czy pojawi się tutaj Erika, czy mu pomoże. Pojawiają się też nowe postacie, nowi przyjaciele, bo w tej starej szkole on ma i przyjaciół, i wrogów, ale w tej nowej również, no tak to bywa. I tu wszystko jeszcze jest tak ograne, że musimy się zmieścić w pewnym konkretnym czasie, żeby rozwiązać całą tą e, zagadkę. Beniamin będzie miał pełne ręce roboty, a my kolejny raz mamy taką e, właśnie wielką, ogromną frajdę z czytania, bo to jest napisane brawurowo i, i jakby rzadko używam tego słowa w stosunku do książek, ale faktycznie jest napisane brawurowo. Czyta się to rewelacyjnie, powtarzam, że słucha się tego też rewelacyjnie. To jest też zabawne, to jest po prostu przezabawne. Ja mam taką nadzieję, że wciągniecie się w całą serię, bo już jest zapowiedź kolejnej części i ta kolejna część ukaże się jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, więc musicie być, musicie być na bieżąco.